Cześć, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest pierwszego września, więc warto powiedzieć coś o drugiej światowej. Dzisiaj też Kaczyński powiedział, że on chce reparacje od Niemiec. No, on chce sześć bilionów złotych. No fajnie, fajnie, tylko w jaki sposób można wyciągnąć reparacje za coś, co było ukartowane? No właśnie. I dzisiaj ta tematyka, bo patrząc na to, co dzieje się każdego dnia, każdego roku, do każdego miesiąca i te wszystkie dziwne rzeczy, które miały miejsce, to chodzi mi po głowie pewna myśl, czy aby to wszystko nie było planem? Pytanie retoryczne, no bo przecież większość z was powie, że tak, oczywiście. To ty nie wiesz? Przecież to normalne, przecież to jest oczywiste. Ja to wiem. To znaczy, ja przypuszczam, bo mnie wtedy tam nie było, bo jak sobie popatrzymy na to wszystko, to zobaczcie, na przykład te obozy w Polsce, każdy mógł nam pomóc i każdy mógł to przerwać. Każdy. Przecież Amerykanie mogli tutaj wpaść, załatwić sprawę, wyzwolić, pozamykać, wygonić tych niedobrych i już. Ale nikt tego nie zrobił. Wszyscy patrzyli na to, co się złego działo na terenie Polski, która była pod okupacją. Wszyscy patrzyli i nikt nie reagował. Nikt. Dosłownie nikt. Więc w jaki sposób pan Kaczyński chce sześć bilionów, poza tym ciekawe, na co by te pieniądze wszystkie poszły, w jaki sposób chce odzyskać, chce te pieniądze, przecież ci ludzie nigdy się na to nie zgodzą, bo oni do tego nie dopuszczą. Przecież to są ludzie, którzy kontrolują każde państwo, no każdy kraj na świecie niemalże, więc popatrzcie, jak sobie tak cofniemy się w czasie i zobaczymy, jak to wszystko się odbywało, że później też w dwa tysiące pierwszym roku, no przecież to też nie był przypadek. Wszystko ma swoje rękodzieło gdzieś. Poza tym zaginęło polskie złoto. Ja myślę, że polskiego złota to można by tak poszukać w Nowym Jorku. Tak. Druga sprawa to w Szwajcarii. Wszystko zostało przewiezione, wszystko zostało przetransportowane. Wszystko przepadło. Zobaczcie, wszystko przepadło. To były miliardy, miliardy ludzie, którzy szli jak na wakacje, bo oni myśleli, że jadą na wakacje, tam się, wiecie, wzięli wszystkie kosztowności, wszystko, zostali pozbawieni tego. Ktoś te pieniądze przejął, ktoś te pieniądze zabrał, ktoś to złoto zabrał, zarekwirował, ktoś nam to wszystko zabrał. Zniszczyli nam kraj, doszczętnie. Zniszczyli, zrównali z ziemią, pozbawili życia wielu milionów Polaków, wielu milionów. Zniszczyli, Warszawa totalnie zniszczona. Żadnych konsekwencji. Później, po tym wszystkim, po tej, po tej wielkiej traumie, po tym wszystkim, jeszcze nas podzielili, przesunęli nam granice, zupełnie, zabrali nam Lwów, wszystko tam nam zabrali, przesunęli.
Wrocław dali, Szczecin. Przesunęli, wytyczyli sobie granice tak, jak oni chcieli. Nie przez przypadek, mi się wydaje, że te granice też były tak nakreślone, bo oni myślą zawsze tak z wyprzedzeniem, tak pięćdziesiąt, sto lat nawet, nie? Czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim coś się wydarzy, no ale granice już będą takie jak takie, takie i takie, więc będą już preteksty, będą powody i będzie można coś robić. To nie jest przypadek. Bo zobaczcie, jak my wszyscy ucierpieliśmy. Przecież nasze państwo było zniszczone, zrujnowane totalnie. Gdzieś tam później podpisali w pięćdziesiątym którymś, że, że się zrzekają. Słuchajcie, zrzekają się reparacji. To jest niebywałe. Teraz od nas jacyś tam, gdzieś tam zza oceanu chcą, chcą wziąć ileś tam osiemset miliardów dolarów czy złotych, ja już nie wiem. Za to, że to były czyjeś ziemie, czyjaś własność. Zobaczcie, a może te pieniądze pan Kaczyński też chce tam jakiś procent przeznaczyć na te spłaty tych, tych wszystkich dziwnych zaległości, że niby ziemia to nie nasza, to niby była Polska, ale to tak naprawdę no to nie Polska, no to trzeba to oddać, no bo to nie Polska. Polska i nie Polska, ale to trzeba oddać w reparacjach, nie? W reparacjach, ale w Nowym Jorku, bo tak to wygląda. I jak sobie to wszystko tak przeanalizuję, to ten pan taki artysta, akwarelista, akwarelista, niektórzy mówią tak, inni mówią tak, to kto wie, kto wie jak to było naprawdę. Podobno gdzieś tam w NASA później zatrudnienie znaleźli ci ludzie, tacy, którzy różne eksperymenty przeprowadzali gdzieś tam, coś tam się działo. W NASA. Słuchajcie, w NASA. Oni żyli. Oni przeżyli. Zresztą nikt tego nie widział na własne oczy. Wszystko można upozorować, wszystko, dosłownie wszystko. Nikt nie ma dowodów, że ktoś stracił tam życie. W tym bunkrze czy gdzie. Nikt nie ma na to dowodów. Absolutnie. Nikt. Bo jeśli jest realizacja jakiegoś tam pomysłu, to wszystkie możliwości są już brane pod uwagę przed napisaniem tego scenariusza nawet. Więc oni się tak zabezpieczyli, że nie było opcji, żeby to nie wyszło, bo zawsze będzie jakieś wyjście rezerwowe, jakieś zapasowe. Ja nie wierzę osobiście, jako zwykły człowiek, zwykły, normalny, nie żaden polityk, wybitność jakakolwiek, tylko zwykły człowiek, tak śmierdzi mi ta sprawa. Całe to wszystko, to co się działo, bo jak zwykle w Europie, później wyzwoliciele przybywają, tam w Dunkierce, w Normandii lądują, przybywają w czterdziestym piątym wyzwolić, nie? Wyzwolić przybywają. A w czterdziestym trzecim, czterdziestym drugim, czterdziestym pierwszym, czterdziestym ich nie było, w czterdziestym czwartym, dopiero w czterdziestym piątym. Jak już takie zniszczenia były, jak już to wszystko się odbyło, no to wtedy wyzwoliciele przybyli. Ciekawe, kto wydał rozkaz, kto napisał scenariusz? To jest pytanie zasadnicze. Ja mam jakieś propozycje, jakieś scenariusze, bo to nie jest sprawa śmieszna, ani, ani jakaś teoria spiskowa, żeby się z tego śmiać. Takie rzeczy mają miejsce, miały miejsce i będą miały miejsce. Że nawet druga, druga, pierwsza chyba też, ale druga to nie był przypadek. To nie było tak, że ktoś chciał nagle podbić Polskę i tyle. Taki zbieg okoliczności, przypadek tak jak teraz, nie, tam na wschodzie, że to wszystko jest, że to pieniądze i militaria i obsesja jakiegoś tam człowieka, jakaś jedna osoba załatwiła taki konflikt. Absolutnie nie. To nie jest możliwe. Przecież ten człowiek nie ma pieniędzy. Ten człowiek szukał pieniędzy, szukał sponsorów. Ktoś zasponsorował go. Ktoś dał mu pieniądze. Więc kto mu dał pieniądze? Odpowiedź nasuwa się jedna, jedyna. A później jak już te pieniądze zostały zdobyte, to ta osoba zwróciła te pieniądze. No bo w sumie jak ktoś pożyczy milion, a ukradnie sto milionów, no to ma dziewięćdziesiąt dziewięć milionów zysku, prawda? Tak czy nie? To sobie nawet tam weźmie coś i jeszcze będzie miał zysk. Tak sobie mówię dzisiaj o tej, o tej sprawie, no bo skoro tak dzisiaj głośno, pierwszego września zawsze jest głośno, tylko że nikt nigdy nie zadał sobie pytania, co się tak u licha wtedy naprawdę stało. Jak to wszystko wyglądało. A to, że pan Kaczyński chce reparacje, to powiedziałem na początku. Fajnie! Niech mu się darzy. Tylko jest to niewykonalne, jest to niemożliwe. Bo jak można wziąć coś, co zostało dokładnie nakreślone, rozpisane? Nikt się na to nie zgodzi. Nikt. Pan Kaczyński to może sobie chcieć, ale nikt się na to nie zgodzi. Więc to jest tylko tak zwane marzenie ściętej głowy. Napiszcie, co o tym sądzicie, bo pierwszego września trzydziestego dziewiątego mógł wyglądać zupełnie inaczej niż nam się wydaje. A to, co piszą w książkach do historii, a niech piszą. Jakby tak przeanalizować wszystkie te książki do historii, to jest taki stek bzdur. Tam takie brednie piszą, naprawdę. Ci autorzy tych książek, to nie jest normalne. Trzymajcie się ciepło. Wiecie, no mi najbardziej szkoda naszych rodaków, którzy ponieśli wielkie straty i, i życiowe, i też, i też materialne. My byliśmy zrujnowani. A zobaczcie, jak się szybko odbudowaliśmy. Tylko, że co z tego, jak teraz znów jesteśmy pod okupacją. Pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko i oddajmy hołd wszystkim ofiarom tamtych lat. Do usłyszenia, cześć, papa. Pa.